To dopaminowy wąż. <clears throat> Jak już leżysz jak ten hot dog, to chociaż się połóż na ten egzamin. Czym jest NWW, czyli najmniejsza wspólna wielokrotność? Najpierw w kredensie odpowiedz sobie na pytanie, czym jest w ogóle wielokrotność. Masz tutaj na przykład wielokrotność 30. Następna jest 60, czyli to jest 2 razy 30. Później masz 3 razy 30, 4 razy 30. No kurwa, co jest w tym trudnego, debilu? Aż do 210. Teraz popatrz na wielokrotność 105. Już 2 razy 105 to jest 210. Ale popatrz, to nie jest jedyna wielokrotność. Cymbale. Drugą wspólną wielokrotnością jest 420. Kminisz? Szukamy najmniejszej, bo ich jest nieskończenie wiele. Teraz słuchaj, mokasynie. Metodą rozwiązywania tego jest rozbicie 30 na czynniki, czyli dzielisz przez na przykład 2, 3, 5. To samo robisz ze 105. Zaznaczasz te same liczby pierwsze, które się tutaj pojawiły i zapisujesz 2, to co się powtórzyło, czyli 3 razy 5 razy 7. I to, debilu, jest 210, czyli najmniejsza wspólna wielokrotność.